Jak tam, Kajetan, w Krośnie? Miałeś najbliżej chyba, nie licząc krośnieńskich zawodników, to chyba miałeś najbliżej, więc wyjazd chyba fajny.
Tak, jak najbardziej. Pierwsze zwycięstwo w Ekstralidze, do tego jakaś mijanka na torze. Jestem zadowolony z dzisiejszych zawodów. Wiadomo, była ambicja, mogło być zawsze lepiej, ale to jest Ekstraliga, więc poziom jest wysoki i jestem zadowolony z dzisiejszego występu.
A ty jesteś trochę tak na fali, bo miałeś dobry występ teraz w W24, chyba 3 trójki, jak dobrze widziałem.
Tak, w DMPJ.
I teraz po jeszcze w biegu juniorskim to tak pojechałeś ciągiem.
Tak, komplet w DMPJ w Opolu, teraz tutaj trójka. Ciężko pracuję, żeby były wyniki. Mam jeszcze masę pracy przed sobą, ale cały czas pracuję, żeby było coraz lepiej.
To się ciężko jest tak się dopasować do takiego toru, bardzo twardego.
Był on twardy, na szczęście udało się wstrzelić z ustawieniami. Mam doświadczonego mechanika, pana Darka Łapę, który pomaga mi właśnie, żeby ten sprzęt jechał jak najlepiej i tak dzisiaj też było w pierwszym biegu. Pomógł mi dopasować ustawienia i na szczęście udało się.
Mhm. No i teraz bardzo trudny mecz przed wami, bo z Wrocławiem, więc jakieś specjalne przygotowania, czy po prostu rutynowo i do przodu?
Zobaczymy, czy będę w drużynie. Na razie w awizowanych składach mnie nie ma, ale jutro trening, będę trenował na naszym torze. Zobaczymy, co to będzie. Przygotuję się jak najlepiej, tylko będę mógł oczywiście.
No ale chyba trenerze Lechowi dajesz argumenty, żeby na ciebie stawiał ostatnimi czasy.
Mam nadzieję, ale zobaczymy, co to będzie.